Plantacja malin w gruncie otwartym. Jesteśmy na plantacji, na której posadziliśmy odmianę Cascade Harvest. Jest to też kwatera, w której razem z firmą Natura Expert robimy doświadczenie wdrożeniowe, stosując wasze produkty. Ale dzisiaj chcielibyśmy poruszyć taki temat na czasie, ponieważ jest to już końcówka zbiorów, jeszcze jeden zbiór został na tej plantacji. Zbiór, cięcie pędów dwuletnich, ponieważ odmiana ma problemy z dobrym zimowaniem w naszych warunkach. W tym roku i tak w miarę przezimowała, bo, bo mamy plonowanie. W tamtym roku praktycznie pędy wymarzły całkowicie. Wiem, że rekomendujecie niektóre z waszych produktów jako dostosowania właśnie w okresie tym końca sezonu, które mają na celu roślinę przygotować do spoczynku zimowego.
W naszej ofercie Extract Pro posiadamy gamę sześciu produktów celowanych w uprawie jagodowych, truskawek, malin, borówek. Jesteśmy na malinach, a więc tutaj od początku mieliśmy zastosowany oprysk z zestawu startowego na początku sezonu, wzmacniającego. Potem poprowadziliśmy wzmocnienie do kwitnienia, wzmocnienie w okresach ekstremalnych, a teraz już kończymy zbiory i widzimy ten plon, wydaje się, że był zadowalający jak na ten rok, tak?
Na stan plantacji, która była na wiosnę, który był niezadowalającym stanem, to plon jest zadowalający.
Mhm, mhm. A, mhm. Okej, czyli odwróciliśmy tendencje, które były na początku sezonu niekorzystne, udało nam się wspólnie dopracować, żeby przeszły na korzystne. A teraz należałoby poprowadzić te plantacje, wzmacniając pędy, te, które mamy, które będą owocowały w następnym roku, po to, żeby można je było odpornić na niskie temperatury, na wejście w okres spoczynkowy, na zdrewnienie, za, za zwiększenie suchej masy w roślinie w pędach, a jednocześnie wzmocnienie systemu korzeniowego, bo to są te cechy, które trzeba teraz o tym pomyśleć. I tutaj mamy w naszej ofercie preparaty na regenerację pozbiorczą. Więc tutaj, i to jest w sumie najważniejszy jeden z procesów w uprawie malin, bo wysilamy uprawy w okresie plonowania, a zostają nasze uprawy, jeżeli nie wzmocnimy, no to mamy drugi rok z, z trudami i zmniejszonym plonem. I oczywiście ze zmniejszoną mrozoodpornością. Natomiast jeżeli odrobimy lekcję, wprowadzimy proces regeneracji, odpowiedniego nawożenia, biostymulacji, a więc wzmocnimy rośliny do okresu spoczynkowego.
To w takim razie Przygotowujemy plantację i jakie zabiegi warto wykonać, korzystając z waszego portfolio.
Z naszego portfolio na, na tą chwilę zastosowałbym Urtex Gold, dołączyłbym do tego Salixar i dołączyłbym do tego Otis z tych produktów jako pierwszy zabieg. To jest pierwszy zabieg po zbiorach. Wtedy wzmacniamy i budujemy pędy, młode pędy, wzmacniamy je, ich siłę, wzmacniamy ich rozwój, rozrost, wielkość tkanek. Przy pierwszym zabiegu stymulujemy silny roz-, rozwój pędów, które w następnych, następnym roku będą owocowały. Skupiamy się na wzmocnieniu całej plantacji, ale też na wzmocnieniu też systemu korzeniowego. I takim zabiegiem dobrym do tego celu będzie prepa-, zestaw preparatów Urtex Gold ponownie, ponieważ wchodzimy w okres jesienny, a więc ekstrema jesienny. Dodajemy do tego preparat Equitus, który wzmacnia ściany komórkowe od wewnątrz, który wzmocni nam pędy, zwiększy zawartość suchej masy w roślinie, czyli wejście spokojnie w okres spoczynkowy, zdrewnienie pędów, dojrzenie merystemów przyszłych pędów bocznych na przyszły rok, które zbudują rośliny. No i oczywiście silne rozbudowanie systemu korzeniowego, bo teraz ważne jest, żeby ten system korzeniowy był jak największy, ponieważ z tego systemu korzeniowego, zdrowego systemu będą odbijały nowe młode pędy i będą się regenerowały pędy, które zostaną nam na zimę, a więc one po prostu spo-, będą początkiem syntezy związków do młodych pędów na wiosnę. Więc to jest ta, ten temat, który należy teraz zrobić, zbudować preparatami, stymulacją i nawożeniem.
Na koniec jeszcze podsumujmy, że wasze produkty mają nie zastępować nawożenia. Tak.
Nie, nie są zastąpieniem nawożenia. Są wspomaganiem nawożenia.
Tak, tylko one mają spowodować, że roślina lepiej skorzysta z, z naszej technologii, którą mamy standardowo na plantacji.
Z nawożenia. Dokładnie tak. Tutaj jeszcze uzupełnię. Produkty mają zadanie zwiększyć proces fotosyntezy teraz w roślinie, a więc w tych młodych pędach, w liściach, odżywiać się odpowiednio, właściwie prowadzić procesy metaboliczne w roślinie, a więc stymulacja ma na celu stymulowanie tego, co już jest, a nie wyważanie drzwi i iść na nowo, nie. Tu mamy po prostu regulowanie odpowiednie roślin w kierunku takim, jak zapisane jest w genetyce, w najlepszych odmianach, w cechach odmianowych, tak żebyśmy mieli korzyść produkcyjną w następnych latach.
Tak, jak widzicie, kolega bardzo lubi opowiadać o swojej technologii. W sumie jeśli ktoś coś stworzył, to lubi się, lubi wytłumaczyć, co stworzył i się chwalić tym, i tak powinno być. Nie mamy tyle czasu, żebyśmy o wszystkim powiedzieli, dlatego zapraszamy Was na Malinowe Faktory i Borówkowe Faktory, gdzie y, będą właściciele firmy Natura Expert i więcej szczegółów y, na pewno Wam przekażę.
Powiedz, co o tym sądzisz? Jak to oceniasz, tą regenerację?
Ocenię ją po tym, jak przezimuję.
E?
Prawda. Tak, serio, poważnie mówiąc, natomiast ta odmiana ma, ma to do siebie, że jest to w ogóle odmiana intensywnie rosnąca i zależy nam na zrównoważonym wzroście, żeby nie mieć pędów zbyt grubych, zbyt silnie rosnących, bo najczęściej na nich mamy uszkodzenie.
No tak.
Więc tutaj kondycja, właśnie wyrównanie wzrostu, liczba no, jest na pewno zadowalająca w tym roku. Zobaczymy, jak to kondycyjnie przezimuje i, i efekty będą na wiosnę.